Ale są silni, zwłaszcza Sully. Dziwne. <laughs> No i mamy rozdział 21. Złoto i kości. Tak, już prawie, że skończyliśmy naszą przygodę. Z powrotem pod ziemię. Tak. Sully z Salim tym razem. On chyba jeszcze nie miał tutaj przyjemności.
Powiesz mi, o co do cholery chodzi?
Drake nie chciał zabrać skarbu z wyspy Sully. Chciał, żeby tutaj pozostał.
Co?
Jest przeklęty czy coś.
O, na Boga, Nate!
Słuchaj, wiem, jak to brzmi. Musisz mi zaufać.
No, my widzieliśmy to na własne oczy, a Sully jeszcze nie. Co się stało z tymi, którzy znaleźli w cudzysłowie skarb? No i w tym rozdziale mamy dwa ostatnie sekrety. O, szczury nawet tu przebiegają sobie po podłodze. Dwa ostatnie sekrety, tylko że... No właśnie, jak rozpoznać to miejsce? O, tu. Właśnie. Złoty różaniec z czaszkami. Proszę bardzo, po co koraliki, jak można czaszki sobie tutaj zrobić z nich wisiorek czy coś. No i ostatni sekret tak naprawdę już jest za chwilę. O, pod tą kolumną. Tak, srebrno-szafirowa maska. No i jak widać mamy 61 z 60 skarbów, to dlatego, że tutaj jest ten jeszcze taki ukryty dodatkowy skarb, który pokazywałem. No ale mamy wszystko, co się dało znaleźć. No i fajnie.
O rany.
O, oto on.
Powinniście się już zorientować, że mam plan na każdą okazję. Rzućcie broń. O tam. I żadnego bohaterstwa. Albo ją zabiję. Dobrze. Teraz zaczekajcie chwilę. Zaraz do was wrócę.
Jest wspaniały. Co za robota. Nigdy czegoś takiego nie widziałem.
To tylko powłoka. Prawdziwy skarb El Dorado jest w środku. <laughs> Otwórz go!
Ale go podpuszcza. <laughs>
Patrz na to. Adios, jefe. Zupełny brak wyobraźni. <laughs> Bajen la red!
Navarro! To coś zniszczyło całą kolonię. Nie wiesz, co robisz!
Nie! Jestem jedyną osobą na wyspie, która wie, co robi. Cargue la estatua. Cuidado! Jesteście żałośni. Wszyscy, szukając tych swoich zafajdanych skarbów. Macie pojęcie, ile to jest warte? Dla niektórych? Levantalo!
No nie.
Co to jest do cholery? O Boże!
W nogi!
Jezu, co to za potwory?
To Hiszpanie Sully. Nigdy stąd nie odeszli. Rany boskie. Jak to opuści wyspę?
Musisz go zatrzymać. Będę cię osłaniał.
No właśnie. A tak, chciałem coś powiedzieć, a tutaj znowu akcja. <laughs> Okazało się, że to w sumie Navarro był naszym najgroźniejszym tutaj przeciwnikiem. Widocznie wiedział, że ta klątwa tutaj istnieje. W sumie ciekawe skąd, może od początku to wiedział. No i wykorzystał to, porwał nam Elenę. No i musimy teraz do tego posągu, który no na linię wynoszą helikopterem chyba. Musimy szybko na niego wskoczyć, zanim odleci. No, bo inaczej przegramy oczywiście. <laughs> Dobra, przy okazji walczymy naszymi tutaj potworkami.
Tak, i tutaj są te skarby wszystkie, ale nie mamy chwili, żeby się po nie schylić nawet. O, świetnie. Tak, dostaliśmy strzelbę. Akurat na takie akcje strzelba jest dobra. O, może pokażę też, że do wody nie można skoczyć. O, proszę bardzo. <laughs> Zostajemy porwani wtedy. Więc musimy zostać na lądzie. Nie, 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 nie. Dobra. Potworki minęły, teraz ci. Teraz żeby mnie... O, dobra. Udało się. Jeszcze raz. Super. No i... A, zdążyliśmy, mamy jeszcze dużo czasu, tak. Zdążymy wskoczyć na niego, spokojnie. No, jesteśmy pasażerem na gapę.
Zgłoś się.
Trzeba było zabierać Elenę? <laughs> Nawet jej nie związali ani nic. Cóż, zaczęliśmy na statku, pierwszy rozdział i skończymy na statku.
Matenlo! Zabić go!